Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co nas wkurza w trakcie jazdy, co nas denerwuje, kiedy chcemy iść spać, i o tym, co jest troszeczkę takim upierdliwym akcentem podróżowania pojazdem czyli o hałasie i o metodach jego redukcji. U niektórych z Was może się w tym momencie pojawić jakiś dysonans. Obok mnie leżą materiały termoizolacyjne. Spokojnie, to jeszcze nie jest odcinek o wykonaniu izolacji termicznej. Dzisiaj o hałasie. Zapraszam na film. Zasadniczo rzecz biorąc mamy dwa źródła hałasu. Hałas zewnętrzny, który dobiega do nas przez ściany pojazdu, jak i hałas wewnętrzny, który emituje nasz pojazd jako taki. Ten materiał, który tutaj widzicie, tutaj mam wełnę mineralną i płytę typu pir Kingspana. Te materiały świetnie się nadają do redukcji hałasu, który dobiega do nas z zewnątrz, bo co to jest w ogóle hałas? Hałas to jest każdy niepożądany dźwięk. I musimy jakoś się przed nimi bronić. Tak się składa, że materiały termoizolacyjne, yy, i sztywne i te takie bardziej miękkie i pianki spienione, i steropian, i, i, i sam jeszcze nie wiem, co włókniny i różnego rodzaju materiały miękkie. One bardzo fajnie redukują nam hałas. W związku z tym możemy powiedzieć, że materiały termoizolacyjne są materiałami podwójnego zastosowania, bo są to. Materiały, które izolują nas termicznie, ale również redukują hałas. Tak więc za jednym zamachem, wykonując termoizolację, robimy sobie również izolację dźwiękową przed hałasem, który dobiega do nas z zewnątrz pojazdu. Jeżeli chodzi o te hałasy zewnętrzne, no to redukujemy je w jeden jedyny sposób, wykonując materiałów termoizolacyjnych izolację termiczną pojazdu. Robimy sobie od razu izolację dźwiękową w naszym pojeździe. I do tego się świetnie nadają te miękkie materiały, bo w sumie płyty PIR czy styropian to też są materiały, które możemy zaliczyć do materiałów miękkich. Wełna jest świetnym materiałem dźwiękochłonnym, stanowiącym barierę dźwięko, stanowiącym barierę przeciwdźwiękową. Ale jeszcze jest inny, inny problem, mianowicie Hałas który, hałas, który emituje nasz pojazd jako taki. No wszyscy bardzo dobrze wiemy, że, że tego typu drzwi, zamykane o północy, po północy, no w nocy, potrafią sąsiadów postawić na nogi. No To jest głośne, głośne dźwięki, bardzo nieprzyjemne. Sam go nie lubię. Tak samo jest w trakcie jazdy, kiedy ten hałas emitowany przez nasz układ jezdny pojazdu. Przenosi się na konstrukcję, i jest to wszystko wzmacniane przez tą puszkę. No bo to w sumie to jest tak. To jest taka puszka metalowa, właściwie można by to porównać do pudła rezonansowego w bębnie, a te płaskie powierzchnie to działają jak, jak membrana w bębnie. Czyli uderzenie w, takie, w, takie, w taką blachę, w taką płaską powierzchnię powoduje, że ona zaczyna wibrować i no, tak nazwę, nie wiem, jak to nazwać fachowo, ale w cudzysłowie, powiedzmy nazwę to jako wibracją. Ta blacha zafaluje, zawibruje i całość tego dźwięku zostanie wzmocniona przez tą konstrukcję. I jest to dźwięk y, nieprzyjemny. Natomiast w trakcie jazdy, no to oczywiście to wszystko pracuje cały czas i, i wdaje dźwięki. I do, do, redukowania tego dźwięku, y, do redukowania tego typu hałasów jest świetna, świetna rzecz. To jest mata butylowa. To jest dość ciężki ciężki produkt. Ona w ogóle przypomina mi papę. Ciekawy jestem, jakby tak przykleić papę, czy nie było takiego samego efektu. Jest to materiał dość ciężki. Nie wiem, ile ta rolka waży. Tu już za dużo z niej nie zostało. Nie wiem, z 2, może 3 kg. Cała rolka, myślę, że 7 kg waży. I zasada tego, zasada działania tego materiału jest taka, że nalepiamy, tniemy sobie to na paski i nalepiamy na te duże przestrzenie. Zaraz Wam to pokażę w środku pojazdu, jak to zrobiłem i jak to mniej więcej działa. Aha, co do zasady, tego typu materiał nalepiamy tylko na powierzchnie płaskie, na elementy, które nie są elementami profilowanymi, takimi jak na przykład nadkola. Nadkoli nie ma potrzeby tym w ogóle oblepiać, nie, nie, nie będzie żadnego efektu. Wiem, że niektóre osoby wykonując swoje kampery, swoje własne zabudowy, oblepiają, oblepiają tą masą butylową również nad kola i wiele innych profilowanych elementów. Uwierzcie mi, to jest naprawdę bez sensu. Jeżeli jeszcze czegoś takiego nie robiliście, dopiero planujecie zrobienie, zabudowy kampera, to możecie zrobić sobie bardzo prosty eksperyment. Przylepcie sobie najpierw tą, kawałek tej maty na takie miejsce, gdzie montujecie okno. I jak uderzycie w to miejsce, a potem uderzycie w nieoblepione nadkole, to zobaczycie, że to nadkole bez tej taśmy jest dużo cichszym elementem niż, niż, niż to miejsce. Sorry, no dzisiaj też komary tutaj. Mam, mam piękny, upalny dzień, ja się dlatego chowam w cieniu, ale komary atakują na całego. Wracając do tematu. Uwierzcie mi, że jak to zrobicie, to się, to się zdziwicie, ponieważ. Ten dźwięk, który wyda taki duży fragment płaskiej blachy z nalepioną masą butylową, będzie donośniejszym dźwiękiem niż dźwięk, który wyda nad kole. Także z tą, z tą matą nie przesadzajcie, ona nie jest tania i też swoje waży. Ja myślę, że gdyby oblepić tą, tą matą cały samochód od wewnątrz, z 50 kg, może będzie, z 30-40, myślę, że na pewno. Jest to, jest to ciężki materiał. Dobra, a teraz pakuję się do samochodu i zobaczycie, jakie, jakie efekty nam daje to, kiedy nalepiamy matę, matę butylową. I zaraz zobaczycie, jakie efekty osiągamy, kiedy nalepiamy matę butylową na te płaskie, płaskie, na płaskie elementy w naszym, w naszym pojeździe. A jeszcze wracając do izolacji przed hałasem zewnętrznym. Oczywiście, Wełna mineralna, płyty PIR, styropian, pianki spienione, wszystkie te elementy redukują te dźwięki i generalnie weźcie też pod uwagę to, że samochód stanie się cichszym samochodem kiedy zacznie wam przybywać w środku zabudowy wszystkie te elementy naszej zabudowy są elementami, które rozpraszają dźwięki, załamują fale dźwiękowe i to też powoduje potem wyciszenie pojazdu dobra, a teraz wchodzimy do środka, obejrzyjcie jak to wygląda a teraz drobna zmiana scenografii. Teraz chciałem Wam zademonstrować efekt dźwiękowy jaki jest po nalepieniu maty butelowej na płaską powierzchnię. Niestety materiał, który nagrywałem w wakacje, kompletnie się nie nadaje do przedstawienia. Ścieżka audio jest tak fatalnie nagrana, że to jest tylko materiał do śmietnika, dlatego postanowiłem, że teraz zrobię dokrętkę. Na szczęście mam jeszcze taką dość dużą powierzchnię, mam tu na myśli ten dach w szoferce, który jest za mną, którego widzicie w tej chwili. Tak się składa, że dopiero teraz zabieram się za jego zabudowę, ocieplenie i wygłuszenie. Mam już przygotowaną tą matę butylową. Powierzchnia już jest odtłuszczona i zaraz zobaczycie, jaki jest efekt przed nalepieniem maty butylowej i po nalepieniu. Ta powierzchnia dachu, którą tutaj widzicie, ma mniej więcej szerokość 1,5 metra na metr wysokości i długości, nie wiem jak to nazwać. Tutaj producent już ponalepiał jakieś takie Płaskie kawałki yy, jakiegoś takiego materiału. Nie, nie wiem, co to jest. Powiem wam tak, nie, nie mam pojęcia, co to jest za materiał. Niemniej, w tej chwili tak brzmi w, ta, w taki sposób, jak uderzymy. O, tutaj na przykład słychać dość taki mocny, dźwięczny dźwięk. Tu już jest troszeczkę, o no też. Teraz posłuchajcie. słychać, że to brzmi jak, nie wiem, membrana w bębnie, dość takie jest akustyczne, zaraz nalepię na to matę butylową i zobaczymy, jaki to dało efekt. Mata, jak widzicie, jest już przyklejona. Przy okazji dwie uwagi. Jak będziecie to przyklejać, uważajcie, to cholerstwo ma takie ostre krawędzie, że ja nawet się nie zorientowałem, że sobie rękę przyciąłem, a druga sprawa to dociskanie tej maty butylowej do blachy żeby uzyskać jak najlepszy efekt przyklejenia ja widziałem na filmach, że wiele osób stosuje wałki malarskie do, do, do dociskania tej maty ale ja bym Wam polecił troszeczkę coś innego ma, wałek malarski jest troszeczkę taki nie wiem, według mnie nie daje tak dobrego efektu dociskowego ja zastosowałem młotek drewniany o, coś takiego fajna jest sprawa z nim, że ma tutaj Półokrągłą taką powierzchnię, i powiem Wam tak, tym się bardzo, świetnie się tym dociskał. Naprawdę tym trząkiem dociskałem sobie krawędzie, gdzieś takie troszeczkę trudniej dostępne. Natomiast tym, tą powierzchnią dociskałem całą matę i bardzo fajnie się przykleiła. A teraz, jeżeli chodzi o sam efekt akustyczny, to on wygląda. Ja już to spróbowałem, powiem Wam tak, jestem bardzo zadowolony, a wygląda to właśnie słychać to w taki sposób. I, i, I celowo będę stukał nie, nie w matę jak niektórzy to robią, bo to wtedy jest lepiej lepszy jest efekt, ale obok. Słyszycie? Słyszycie? Dosłownie, to już jest całkiem inny dźwięk. On jest y, głuchy, wytłumiony, i teraz, jak będzie się jechało samochodem, to już będzie na, naprawdę w deszczu dużo fajniejszy, fajniejszy efekt, będzie dużo lepsze wyciszenie szoferki. Posłuchajcie jeszcze. Normalnie redukcja jest bardzo, bardzo zauważalna. Jestem bardzo zadowolony, a zwłaszcza, że jeszcze tutaj przyjdzie Armaflex. Potem cienka warstwa sklejki z oklejną z materiału. Będzie super, naprawdę. Może walić deszcz to wszystko w czasie jazdy czy w czasie postoju. Ta powierzchnia, ta powierzchnia już nie będzie taką, takim elementem, który generuje nam hałas w naszym pojeździe, także bardzo polecam. Aha, jak widzicie, nie trzeba walić całych powierzchni mat tej maty na, ca na całą powierzchnię. Tego nie musicie robić naprawdę. Ze względu na to, że właściwości maty butylowej są całkiem inne niż blachy, ona oddziaływuje na tą blachę w ten sposób, że yy, utrudnia rezonowanie tej blachy. Dlatego wystarczą tylko takie dość duże kawałki. Naprawdę, jakby ktoś walił w jakąś deskę, super. Polecam wam bardzo tego typu rozwiązanie. To byłoby na tyle. Oglądaliście film na kanale Van Navigator. Jestem Piotr i zapraszam na następny odcinek. Cześć.